Czy tylko mnie jarają takie opakowania? Zapraszam na szybką wieczorną pielęgnację twarzy. Odżyłam w ogóle, bo złapały mnie dzisiaj jakieś problemy żołądkowe. Dawno w ogóle nie nagrywałam tu wam pielęgnacji. Zaczynamy sobie od toniku. To jest taki mleczny z marki Celimax, ale on jest dosyć rzadki jak na mleczny. Użyję jeszcze tego boostera z Vichy. To opakowanie jest takie ładne. I przetestuję sobie dzisiaj ten krem z A A Lab z nowej serii właśnie. I on ma to opakowanie. Czy tylko mnie jarają takie opakowania? Ja nie wiem, czuję jakąś ogromną satysfakcję, jak używam czegoś takiego. Może jestem jakaś psychiczna, ale serio. To jak się używa produktu, właśnie jakaś konsystencja, opakowanie, mają dla mnie często takie dosyć duże znaczenie. Ej, wydaje mi się, że bardzo fajnie nawilża ten krem. Jeszcze zobaczymy, no bo pierwszy raz go nakładam, jak on y, przez noc się zachowa. Mam też z tej serii takie, wiecie, plastry na wypryski. Użyłam wczoraj już dwóch i co mi się tu w nich podoba? O, akurat mam, widzicie, idealnie dwa pryszcze. Podoba mi się to, że są w dwóch rozmiarach, to różnie bywa. Plus mają takie, o widzicie, do wyginania. Tak sobie można odgiąć i już połówkę mamy odklejoną. Miałam naklejone na poprzednią noc. Trochę może te pryszcze rzeczywiście się, nie wiem, zasuszyły pod tym, nie wyciągnęły za bardzo nic, ale jeszcze damy im szansę. I to tyle. Dzisiaj taka szybka pielęgnacja. Ja lecę spać. Pa, pa!